Cześć kochani, dzisiaj będziemy dzisiaj szukać em, wioski właśnie. Jest, jestem na Gmodzie jeden.
Kapitan Dziubek. O, <laughs> to było do mi.
Przepraszam za tą bajkę, ale... Co?
O, wiem, że
Okej.
już niedługo.
Okej.
No ale nie rób tak!
Okej. I co? Co jest grane? Tu jest... Kochani. O Boże! No jakie... To bardzo chyba... Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Naprawdę. Ile rzadko to jest w ogóle to zdobyć. Czekajcie, kochani. Ja Boże, kochani. Patrzcie na to! Co? Jak to? Ja, ja nie wiem, kochani. Ja nie wiem, no. Ja to znalazłem na Gmodzie jeden. Co to jest? Jak, ile to jest na to rzadkie? Rzadkie. Napiszcie w komentarzach, ym, ile jest na to yy, ten. Ile rzadko to jest spotykane, bo nigdy nie widziałem wieży, ale na wodzie? Ja Boże, wieża na wodzie, a tu... Co je... Czekaj, muszę coś zobaczyć. Nie mów mi, że oni mają taką... Nie, tu nic nie ma. Myślałem, że oni mieli taką wielką bazę. Ale jak to w ogóle jest możliwe? Ja nie wiem, kochani. Ja nie wiem, kochani, jak to w ogóle jest możliwe? Ja nie wiem. I... Ja po prostu nie wiem, no. Takie szczęście mi się pojawiło. Co to jest? Kochani, co to jest? No i znalazłem kolejne. Jakiś portal pod... Co jest grane? Ja chciałem... Ja jestem... Ja normalnie mam szczęście. Ja Boże, kochani, ja mam takie szczęście. Mam yy, wieża pillagerów na wodzie i mam jeszcze podwodny portal. No, kochani, ja się czuję, jakbym był królem nie wiem czego.
Rzadkości? Nie. Coś innego, ale nie wiem, jak się to mówiło, ale po... Co to było w ogóle? Co to za rzadki ser- serwer? Kochani, no musicie, musicie po prostu dać łapkę w górę i dać subskrypcję, bo to, co dzisiaj, dzisiaj zobaczyłem, dało mi ta wielkiego mindfucka, oprócz portala, y, który był pod wodą, bo ym, y, widziałem bardzo dużo takich portali, ale, ale, ale wieża pillagera na wodzie. No to tego nie zobaczyłem. Ja się czuję, jakbym był królem, nie wiem dlaczego. Kochani, ja skończę ten odcinek, ja nie chcę gadać, więc no. Pa!